Zadanie czwarte. Zadanie czwarte to jest pierwsze z takich troszeczkę już bardziej yy, zagmatwanych zadań. Jest ono troszeczkę trudniejsze od wcześniejszych, ponieważ trudniej jest tą zależność między zmiennymi wyciągnąć. Nie jest ona tak podana na gotowo jak wcześniej. Ale też zadanie jak najbardziej do zrobienia. Tutaj trzeba też dodatkowo skorzystać z podobieństwa. Podobieństwo też już było omawiane, więc myślę, że tutaj nie powinno być z tym problemu. Działka ma kształt trójkąta równoramiennego. Mamy taką działkę o podstawie sto. Czyli wiemy, że jak, sobie, jak to jest trójkąt równoramienny i tutaj sobie narysujemy wysokość, to tą podstawę podzieli na dwa równe kawałki, czyli każdy, każda z połowy tej podstawy będzie miała po pięćdziesiąt. I wysokości puszczonej tę podstawę długości pięćdziesiąt, czyli tutaj cały ten odcinek będzie miał pięćdziesiąt. Właściciel działki chce wydzielić prostokątny plac o największym polu powierzchni w sposób przedstawiony na rysunku. Czyli taki plac chcemy wydzielić i taki ten, pla-, ten plac ma mieć możliwie największe pole powierzchni, no, no bo wiadomo, że można sobie ten plac tutaj różnie ustawić. I on chce tak, żeby on tutaj możliwie największy się zmieścił. No i, jak, i pytanie jest takie, e, chociaż tu właściwie nie ma jeszcze do końca pytania, tutaj jest e, tak w tym podpunkcie A. Oznacz szerokość wydzielonego terenu przez x. No to mamy tu już zaznaczone. I zapisz wzór na pole powierzchni placu w zależności od x. Więc to musimy najpierw zrobić i określić dziedzinę funkcji p. No to zaznaczyłam sobie, że skoro tu jest wymiar tego placu x, no to ten wymiar sobie oznaczam jako y, stąd wzór na pole tego placu to będzie dwa x y. Dlatego, że to będzie wymiar prostokąta, znaczy to będzie pole prostokąta w wymiarach x na dwa y, czyli dwa y razy x, no to dwa x y. I teraz muszę z tego zrobić funkcję. Piszę, że w zależności od x, czyli muszę wyznaczyć y. Jak ja mam teraz tego y wyznaczyć w zależności od x? No tutaj się nie da inaczej, jak poprzez podobieństwo, skorzystanie z podobieństwa, no bo tutaj myślę, że nie muszę tłumaczyć, że te wszystkie trzy trójkąty, ten, ten tutaj i ten, jeżeli wezmę tą drugą połówkę tego trójkąta równoramiennego, będą do siebie wszystkie podobne. I korzystam tu z podobieństwa e, tych dwóch trójkątów, tego tutaj i tego. No i skoro one są podobne, no bo są, tak już nie będę udowadniać, myślę, że to już widzicie, bo to już było robione wcześniej, bardzo podobne zadania, no to piszę sobie tak, że x do pięćdziesiąt minus y ma się jak pięćdziesiąt minus x do y. Tu oczywiście może też w inny sposób, można na przykład, że x do pięćdziesiąt minus x, no bo te boki w sumie sobie odpowiadają, ma się jak pięćdziesiąt minus y do y. Też można tak, też wyjdzie to samo, bo tutaj chodzi o to, żeby zapisać jakieś równanie, które będzie poprawne pomiędzy tym x i y i z tego wyciągnąć tą zależność. Tutaj sobie potem wymnażamy na krzyż. Oczywiście w tym równaniu piszemy też, że pięćdziesiąt minus y musi nie być równe zero i y też nie może być równe zero.
No i po, po, po rozwiązaniu tego równania, po różnych uproszczeniach wychodzi nam, że x plus y jest pięćdziesiąt, czyli wyciągam sobie y, bo tutaj o to mi chodziło, skoro chcę mieć p od x, czyli muszę za y tu podstawić coś z x, więc wyciągnęłam sobie, ile wynosi tutaj ten y i podstawiam tu. I to jest to właśnie. No i w ten sposób uzyskuję, uzyskuję to, co chciałam, czyli wzór na p od x. Wychodzi on taki. No i tu już pierwszą część tego punktu A mam zrobioną i jeszcze mam określić dziedzinę funkcji P. No to y, tutaj muszę skorzystać z tego, no, że skoro tutaj y, te x i y są długościami boków, więc muszą one być dodatnie, te długości, więc piszę, że x musi być dodatnie, y musi być dodatnie. No i wykorzystuję jeszcze to, że y wiem, że to jest pięćdziesiąt minus x, więc dlatego, że funkcja p od x no, ma zmienną x, dlatego wyciągam dziedzinę, czyli dla jakich xów ta funkcja istnieje, więc stąd tutaj y zamieniam na x. Robię tutaj część wspólną tych dwóch nierówności i wychodzi mi przedział od zera do pięćdziesięciu w przedziałach otwartych. I to jest dziedzina tej funkcji p od x. I teraz podpunkt B. Wykaż, że pole powierzchni placu jest największe wówczas, gdy jego wymiary wynoszą pięćdziesiąt metrów na dwadzieścia pięć metrów na pięćdziesiąt metrów. No to tutaj to już nie ma z tym problemu. Skoro mamy wzór wyciągnięty, to sobie szkicuję wzór tej funkcji. Ona ma miejsce zerowe zero i pięćdziesiąt. Ramiona są skierowane w dół, bo jakbym tu powymnażała, to przy x kwadracie byłoby minus. Przy x równym dwadzieścia pięć będzie największe to pole. Tak, to widać, bo tutaj będzie dwadzieścia pięć po środku. Więc przy y, skoro x plus y ma być pięćdziesiąt, no to przy y dwadzieścia pięć. Tylko że tutaj nie jest też do końca odpowiedź. Tutaj chodzi o to, że przy takich wymiarach to pole powierzchni będzie możliwie największe, ale wymiary tego całego placu byłyby x na dwa y, czyli dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. Tutaj jeszcze trzeba by to było dopisać, ale myślę, że to już jest jasne, że dla tych x, y i wymiary placu trzeba by jeszcze dopisać, że będą właśnie wynosiły wtedy tyle, jak podstawimy te liczby.